Proszę. Jakże miło cię widzieć. Kopę lat, Sam.
Kurwa, ty dalej żyjesz?
Nie, nie, nie. Jestem tylko duchem. Przybyłem tu, by się zemścić na tobie i tej suce Fragile. Szmat drogi z zaświatów. Oczywiście nie ma sensu cię zabijać, bo ciągle zmartwychwstajesz. Ale jest mnóstwo innych sposobów, żebyś cierpiał. Dzieciak kopnął w kalendarz. Szkoda. Cholerna szkoda. Czyli teraz taszczysz tę kapsułę. Spacerując sobie? To wzruszające. Nawet jeśli nie masz zielonego pojęcia o Lu.
O co ci chodzi?
Może i nie mogę cię zabić, nie umrzesz, ale możesz stracić wszystko, co kochasz. I torturować się do końca świata. Wiesz, że śmierć po ciebie nie przyjdzie. Więc idź sobie na spacer. Idź gdzie chcesz, ale niech mnie szlag, jeśli pozwolę ci podłączyć ten kontynent. I to nie dlatego, że zagłada to moje credo, nie. Nie, chcę zbudować świat, w którym króluje przemoc i strach. Jak myślisz, kto wyjdzie z tego zwycięsko? Ty? I ta twoja hipisowska sieć? Czy ja? I moje twardsze metody? Chcę się przekonać. Tylko stara, dobra bitwa z Bogiem.
Okrucieństwo czy współpraca? Odwieczny wybór. Poddajmy je próbie.